Jednego gościa i bardzo zapraszamy do przemówienia pana wiceprzewodniczącego Rady Miasta, pana Mateusza Skrabka.
Szanowni Państwo, w imieniu Pani Przewodniczącej Rady Miasta Gdańska Agnieszki, Agnieszki Owczarczak mam dla dyrektora prezent. Odczytam treść, gdyż budynek tej szkoły i budynek Rady Miasta łączy historia, ponad stuletnia historia i podobieństwo architektoniczne, które jest uderzające. Przeczytam teraz treść hmm, prezentu. Zespołowi Szkół Ogólnokształcących numer sześć w Gdańsku z okazji siedemdziesięciopięciolecia szóstego Liceum Ogólnokształcącego oraz pięciolecia Szkoły Podstawowej Mistrzostwa Sportowego numer dziewięćdziesiąt cztery z wyrazami wdzięczności za lata pełne oddania swoim wychowankom, pomoc w zdobywaniu wiedzy, rozwijaniu zdolności oraz budowaniu fundamentów pod ich dobre życiowe wybory. Niech następne lata przyniosą sukcesy uczniom i absolwentom, a grono pedagogiczne napawają dumą i satysfakcją z trudu włożonego w kształcenie kolejnych pokoleń. Przewodnicząca Rady Miasta Gdańska Agnieszka Owczarczak. Szanowni Państwo, dzisiaj, tak jak usłyszeliśmy, wszyscy jesteśmy świadomi, jest święto Edukacji Narodowej. Wszystkim nauczycielom, wszystkim pracownikom oświaty składam najserdeczniejsze życzenia sukcesów w życiu prywatnym, sukcesów w życiu zawodowym, satysfakcji z pracy każdego dnia. Niech ta ciężka praca napawa Was radością, dumą. Bądźcie dumni, bo pokolenia rosną. Widzimy entuzjazm wśród młodzieży nawet w odniesieniu do, do pracowników, więc wszystkiego najlepszego i serdeczne gratulacje dla Was wszystkich. Dziękuję bardzo.